Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. W tym spotkaniu jesteśmy tutaj jako bracia i siostry, którzy się źle mają. Każdy z nas ma jakiś bagaż boleści, jakiś bagaż choroby, jakiś bagaż, który sprawia, że nie do końca mamy się dobrze. I bynajmniej nie po to, żeby się chwalić czy ubolewać przed wami, ale także i ja przed wami staję w prawdzie swojej boleści, po to, żeby nawet łatwiej było się wzajemnie słuchać, że nie mówi do was dryblas, który jest tęgi zdrowiem i wymądrza się, tylko też ma w sobie choćby nikłe doświadczenie choroby. 21 lat towarzyszy mi cukrzyca, w której kilka razy dziennie trzeba podawać sobie insulinę, w której trudno czasami ogarnąć ten poziom cukru, który skacze w tę i w tamtą stronę. Noszę w sobie doświadczenie niedawnych zabiegów chirurgicznych, z którymi trzeba było jeździć aż do Siemianowic Śląskich, gdzie trzeba było, najogólniej mówić, reperować moje siedzenie, żebym mógł spokojnie siedzieć, także przy mszy świętej czy w konfesjonale, bo tam różne paskudztwa się porobiły i też trzeba było stawać w nagiej prawdzie i swoje wycierpieć. A nawet w ubiegłym roku, kiedy się to wszystko zaczynało, też z Wielkim Postem, jeden z tych pierwszych piątków Wielkiego Postu był dla mnie tak mocny w ból, kiedy nie przechodziło po podaniu żadnego środka przeciwbólowego, Nie przynosiło to żadnej ulgi i wydawałoby się, że z bólu trzeba będzie pogryźć dywan. Też było to potrzebne doświadczenie, żeby umieć rozumieć człowieka, który w dużo gorszym stanie na niejednym oddziale kona i wije się z bólu. Więc w tej prawdzie, stając przed sobą wzajemnie, chcemy zanurzyć się w tych słowach Jezusa, który mówi, że potrzebujemy Go. Potrzebują lekarza ci, którzy się źle mają. Czy to znaczy, że lekarz uzdrowi nas ze wszystkiego? Czy to znaczy, że znajdą jakiś cudowny środek na wszelkie nasze dolegliwości? Na tej ziemi niestety nie. Będą takie leki, które jedne choroby usuną, ale za chwilę pojawią się inne. Jedne cierpienie uśmierzymy, ale za chwilę pojawi się inne. Ale pośród tej ciągłej drogi, w której będziemy doświadczać tego zmagania z bólem, z chorobą, te słowa, które dziś Jezus mówi, są dla nas bardzo potrzebne, żebyśmy się nie złamali, żebyśmy się nie poddali, żebyśmy nie zwątpili w sens. Jezus, który dziś mówi, że potrzebują lekarza ci, którzy się źle mają, każe nam spojrzeć na siebie. Kiedy popatrzymy na krzyż, czy widzimy Jezusa, który jest zdrowy? Czy widzimy na krzyżu Jezusa, który jest w pełni sił? Nie. To jest strzęp człowieka. To jest Jezus, który jest cały trzęsący się z bólu. To jest Jezus mdlejący z cierpienia. To jest Jezus, który jest bezsilny pod ciężarem krzyża, pod którym upadał. To jest Jezus, którego ciało jest zmasakrowane. I kiedy dziś słyszymy te słowa, potrzebują lekarza ci, którzy się źle mają, to zauważamy, że to jest nasz lekarz. Ten najbardziej poturbowany jest naszym lekarzem. To jest prawda, która nas bardzo przejmuje. Ten, który mówi, że ja go potrzebuję, pokazuje się przede mną w całej swojej słabości. Dlaczego? Dlatego, żeby mi powiedzieć, że w tej jego słabości, którą przeżywa, on zabrał także moją słabość. Na tym krzyżu razem ze swoim ciałem przybił też wszystkie moje choroby. W tym swoim ludzkim ciele przeżył cierpienie, które towarzyszy też mi. Chcę tym swoim przybiciem do krzyża i tym rozciągniętym ciałem na krzyżu powiedzieć: bracie, siostro, rozumiem Cię doskonale, jak żaden lekarz. Rozumiem Cię i znam smak tego, co przeżywasz. Tym rozciągnięciem ciała na krzyżu Jezus chce nas zapewnić, że nie ma takiej komórki w naszym ciele, w której by On nie dosięgnął swoim doświadczeniem, której by On nie dosięgnął swoją łaską. Zabrał to wszystko na to wyjątkowe miejsce, jakim był straszny krzyż. Po co? Nie po to, żebyśmy się nad nim teraz użalali. Nie po to, żeby ktoś tu powiedział, że twoje cierpienie przy Jezusie to jest nic, On dopiero cierpiał. Nie, nie po to. Jezus zabrał to wszystko na krzyż i po to to wszystko wycierpiał, żeby przeprowadzić to całe bolesne doświadczenie przez barierę śmierci do zmartwychwstania. To znaczy, żeby mi powiedzieć i tobie, bracie i siostro, że nasze cierpienie tu na ziemi jest skończone, że ono nie będzie trwało na wieki, ale przeżywane razem z Nim prowadzi do życia, które jest szczęściem bez końca.
Dzięki Chrystusowemu krzyżowi moja choroba i moje doświadczenie i moja bezradność i bezsilność stają się dla mojej duszy środkiem zbawienia, tym, co uświęca mnie i innych. Dzięki Chrystusowemu krzyżowi bezsensowne obumieranie mojego ciała, bezsensowne doświadczanie różnych dolegliwości mojego stanu ducha staje się mocą, która pokonuje zło. Mocą, która sięga głębiej niż skalpel lekarza. Mocą, która przenika najgłębsze mury, pokonuje najtwardsze ludzkie serca. Mocą, która wyzwala do wolności, która przede mną. I choć dziś odczuwam z różnych stron boleść mojego doświadczenia, to, że się źle mam, to pewność daje mi mój Jezus, który obiecuje, że kiedy przejdę już tam do Niego, On obetrze z moich oczu każdą łzę. Wielcy święci, adorując krzyż Chrystusa, odkryli, że cierpienie jest skarbem, że cierpiący we wspólnocie Kościoła są najcenniejszymi skarbami tej wspólnoty. Nawet nie złote kielichy, nie złote wota wywieszone wokół obrazu, nie złote różne ozdoby w kościele, ale cierpiący i chorzy są największymi klejnotami tej wspólnoty. Dlatego, że jeżeli to cierpienie jest przeżywane z Chrystusem, z wiarą, z oddawaniem Jezusowi, to wtedy i ja, i ty, drogi bracie i siostro, jesteśmy jedno z Chrystusem. Jezus żyje w nas. Możemy powiedzieć, Jezus jest wtedy w nas obecny.
Jesteśmy wtedy do Jezusa najbardziej podobni. A czy można wyobrazić sobie i chcieć czegoś więcej tu na ziemi? Nawet nagromadzenie największej ilości bogactwa nie uczyni nas tak bogatymi, jak wtedy, kiedy mamy Chrystusa w sobie. Kiedy On w swoich ranach zanurzy nas. A to dokonuje się w każdej mszy. To jest to najcenniejsze dla nas misterium, w którym możemy wejść z naszym bólem i które możemy kontynuować poza byciem tutaj. Odwiedzając chorych w różnych parafiach, gdzie miałem możliwość być, nie jeden raz słyszałem, proszę księdza, jak mi strasznie jest z tym ciężko, że ja już nie mogę iść do kościoła tak, jak wcześniej chodziłem, jak wcześniej chodziłam. Chodziłam codziennie, wieczorem, rano, gdzie tylko miałam siły, teraz już jestem bezradna, nie ma mnie kto zawieść, nie ma mnie kto zabrać, nie ustanę, nie mam siły, nie wysiedzę. Tak, to jest doświadczenie trudne, ale to nie znaczy, że tej tajemnicy nie mogę przeżywać u siebie, w moim domu, w moim łóżku, w moim miejscu przeżywania cierpienia. Mogę. Tym przedłużeniem tej tajemnicy, w której mogę się zanurzać w Chrystusie, jest ta łączność przez media, które mogę odbierać, czy telewizję, czy radio, a mogę również korzystać z tego pięknego praktykowania pierwszego piątku czy pierwszej soboty, kiedy poproszę, niech ksiądz przywozi do mnie Pana Jezusa. Zdarza się, że niektórzy się boją, a nie, to jeszcze tak ciężko nie jestem chory. Przyjazd księdza z Panem Jezusem nie jest końcem mojego życia. Korzystanie co miesiąc z przyjęcia Komunii Świętej nie jest równoznaczne z moim przekreśleniem, to już jestem taki do kitu, że się nadaje tylko na bakutil czy do grobu, jak to się mówi. Nie. Jest właśnie czerpaniem niesamowitej siły, mocy zbawczej, żeby to moje cierpienie było ciągle uświęcane żywą obecnością Boga. To jest to, co dziś słyszeliśmy w księdze proroka Izajasza.
Pan cię zawsze prowadzić będzie. Nasyci duszę twoją na pustkowiach, odmłodzi twoje kości, tak, że będziesz jak zroszony ogród, jak źródło wody, co się nie wyczerpie. To jest konkretna obietnica Boga, który swoją obecnością przemienia tą moją samotność. Bo chociażbyśmy mieli, drogi bracie i siostro, wokół siebie nawet całą rodzinę, która jest przy mnie, to w moim przeżywaniu mojego bólu i cierpienia i choroby jesteśmy sami. I w tej samotności może mnie zrozumieć i przeniknąć tylko obecność Jezusa. To jest to, co On na krzyżu wypowiedział, cytując nas. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? To jest to, co my przeżywamy wtedy, kiedy zostajemy sam na sam z bólem w niejedną nieprzespaną noc, kiedy się przewracamy z prawej na lewą stronę i nie wiadomo, kiedy ten ranek nastąpi. Serce jeszcze bardziej wali, ciśnienie wariuje. W tym doświadczeniu samotności, kiedy wydaje się nam, że jesteśmy pozostawieni sami sobie, On jest najbliżej. I to właśnie tej obecności dlatego potrzebujemy, żeby On odmładzał nas wewnętrznie. Jakże niesamowicie brzmią, czy brzmiały słowa naszego świętego Jana Pawła II, kiedy już ledwo poruszający się, trzęsący się wobec ludzi młodych, mówił, że wewnętrznie czuje się młody. Patrzyliśmy na staruszka, który mówi, wewnętrznie czuje się młody. I to nie dlatego, że młodzież śpiewała i skakała, choć to też dodawało mu wielkiego zapału, ale to właśnie dlatego, że Chrystusem codziennie się karmił, że przed Chrystusem codziennie pochylał się, żeby zanurzyć się w Jego Słowie, żeby się w Nim nasycić. To jest źródło naszej młodości wewnętrznej, tej pewności, że ja nie zginę, chociaż moje ciało doświadcza choroby, która mnie trawi, niszczy, która mnie prowadzi nieuchronnie w stronę grobu. To ja wewnętrznie jestem młody, czyli silny w nadzieję i wiarę, że to nie jest moja degradacja. To jest moje doświadczenie, które mnie prowadzi w kierunku zwycięstwa. Dzięki Chrystusowi, dzięki Jego miłości. Nie bójmy się Chrystusa. Nie bójmy się Nim często karmić. Nie bójmy się tych odwiedzin kapłańskich z obecnym Jezusem, który chce nas właśnie sycić na naszych pustkowiach, w naszych doświadczeniach samotności, w naszych codziennych bólach. To właśnie do nas odnoszą się także te słowa dzisiaj przeczytane, że będą Cię nazywać naprawiaczem wyłomów. Nasze cierpienie jest tym, co reperuje współcześnie walący się świat. To nie jest obojętne, jak ja przeżyję i wykorzystam to, co się ze mną dzieje. Przecież widzimy, jak ten świat staje do góry nogami, jak wartości, które głoszone były od początku istnienia Kościoła jako święte i nienaruszalne, dziś są przewracane. Jak wartość rodziny zdrowej, gdzie ma być mąż, żona, zostają wywrócone. Jak organizacja tej rodziny, otwartość na życie jest podeptana. Jak świętość drugiego człowieka, jego godność jest zupełnie lekceważona. Jak autorytet drugiego człowieka, starszego, doświadczonego, jest zupełnie podeptany. Jak z wielką jakąś bez przeszkód falą idą te różne propozycje rozwalenia młodości, różne propozycje wchodzenia w nałogi, w rozwiązłość. Wobec tego całego zalewu, tego rozwalania się świata, tworzenia się takich wyłomów, moje cierpienie ma być nikomu niepotrzebne?
Mogę rzeczywiście zostać poddany pokusie, że lepiej, żeby mnie już Pan Bóg stąd zabrał, bo jestem nikomu i niczemu niepotrzebny. To nieprawda. Właśnie z tą obecnością Boga w nas możemy być razem z Chrystusem naprawiaczami wyłomów. Skoro Jezusowy krzyż, Jego męka i cierpienie ratowały nas przed tym, który niszczy, przed szatanem, przed grzechem, to nasze współprzeżywanie cierpienia z Jezusem ma udział w tym naprawianiu świata. Jest Jego niesamowitym bagażem, jakby armią, która broni przed falą zła. Jest tym murem, który broni przed uderzeniem wroga, bo jest to siła samego Boga, bo to jest narzędzie, którym On się posłużył, żeby pokonać wroga. Nie dajmy więc sobie wyrwać z przeżywania naszego cierpienia wiary, ufności, obecności Jezusa. Nie dajmy się pokusie bezsensowności, bezradności, beznadziei. Nie dajmy sobie wmówić pokusie, to jest do niczego, jesteś w tym sam, zrezygnuj, poddaj się. Nie dajmy sobie wmówić tej pokusie zwycięstwa w naszym życiu. Ale niech te proste słowo, które dziś do nas powiedział Jezus, potrzebują lekarza ci, którzy się źle mają. Niech to słowo Jezusa mobilizuje nas do tego, by tego Chrystusa mocno do siebie tulić, by ściskać mocno ten krzyżyk od różańca, czy ten krzyż, który mamy przy sobie w mieszkaniu. Jezu, Tobie ufam. Dziś nie mogę wytrzymać. Ty bądź moją siłą. W Tobie całkowicie zanurzam to wszystko, co dzisiaj jest moim doświadczeniem, bo wiem, że Ty widzisz w tym wszystkim sens. Choć ja go nie widzę, Ty go widzisz, Ty go już znasz, Ty już znasz w całości wartość tego wszystkiego, co się ze mną dzieje. Ja to składam w Twoje ręce, bo wiem, że jesteś ze mną i mnie nie opuścisz.
Maryjo, która czuwałaś przy swoim cierpiącym Synu i ani na sekundę nie spuściłaś z Niego oka, wytrwałaś do końca z nadzieją zmartwychwstania. Bądź przy każdym z nas. Trzymaj nas mocno za rękę. Dopomagaj nam przeżywać każdy dzień naszego przeżywania krzyża i wypraszaj tą samą moc serca, tą samą odwagę i ten sam pokój ducha. Amen.